Dzień dobry, a więc zastanówmy się, dlaczego i z jakich powodów właściciele mogą sprzedać lub po prostu pozbyć się używanego Audi 80. Zdecydowana większość właścicieli Audi 80 wypowiada się o samochodzie wyłącznie pozytywnie. Oto, co zwykle podkreślają. Trwały, ocynkowany korpus z mocnym lakierem. Nawet w samochodzie mającym od 25 do 30 lat nie ma krytycznych obszarów korozji. Doskonała jakość części fabrycznych i ich montażu. Na tych trasach, gdy właściciele innych samochodów wolą wymienić cały samochód, właściciele 80 dopiero zaczynają borykać się z koniecznością wymiany niektórych części. Pierwsze awarie pojawiają się po przejechaniu ponad 200 tysięcy kilometrów. Możliwość konserwacji przestarzałych maszyn. Dzięki prostej i przystępnej konstrukcji nawet w przypadku awarii wszystko można naprawić, jeśli nie samodzielnie, to w dowolnym serwisie garażowym, przy minimalnej liczbie narzędzi. Wysokiej jakości tworzywa sztuczne i inne materiały wewnętrzne. Panel centralny i niektóre inne elementy wykonane są z miękkiego plastiku, który nie blaknie i nie pęka wraz z upływem czasu. Zimą, gdy jest zimno, wnętrze jest ciepłe, a izolacja akustyczna doskonale ukrywa obce dźwięki zewnętrzne. Podwozie jest umiarkowanie sztywne i elastyczne. Rzadko zawodzi na kiepskiej nawierzchni. Koszt komponentów jest niski, części zamienne są dostępne w sklepach. Wydaje się, że listę zalet można ciągnąć w nieskończoność. Zbieg kilku czynników, czyli przemyślana w najdrobniejszych szczegółach wczesna polityka Audi. Ale model okazał się, jeśli nie idealny, to bliski ideału. Jak każdy samochód, Audi 80 B3 ma w tym czy innym sensie pewne wady, które ze względu na wiek modelu można zaliczyć do cech gaźnik. Wymaga okresowych regulacji. Proces ten jest złożony, a wraz z pojawieniem się wtryskiwaczy jest coraz mniej specjalistów od tuningu. Chociaż niektórzy przekształcają wtrysk mechaniczny na elektroniczny ze względu na praktyczność. Pień. Średnia dla sedana o pojemności 453 litrów jest niewygodna ze względu na wydłużony kształt. Wąska pokrywa bagażnika zwiększa niedogodności. Szerokie przedmioty są trudne do układania w stosy. Reflektory są słabe, a w nocy oświetlenie drogi jest niewystarczające. Mały prześwit i niewygodne wsiadanie do samochodu. Niektóre rzadkie części zamienne trzeba zamówić i poczekać, nie są dostępne w sklepach. Ludzie zauważają również, że samochód nie ma nowoczesnych opcji i udogodnień. Ale te wady dotyczą każdego od 20 do 30-letniego samochodu, a nie konkretnie Audi 80. AT to samochód, który nie ma przebiegu i nie ma wieku. Tylko stan ogólny. Szkoda, że współcześni producenci samochodów w trosce o własne zyski przestali produkować samochody, które nie wymagają częstych napraw i części zamiennych. Audi 80 to legenda swoich czasów, wciąż żywy przykład tego, czym powinien być samochód wysokiej jakości.
Już takich rzeczy nie robią. Jednak model ten nadal cieszy się popularnością. Tylko w zeszłym miesiącu za pośrednictwem usługi Autocode skontrolowano 4487 samochodów. To dobry wskaźnik dużej popularności modelu. Zazwyczaj raporty Autocode pokazują zafałszowane przebiegi w starszych samochodach. Jednak w przypadku Audi tak nie jest. Najwyraźniej właściciele tego samochodu nie uważają za konieczne ukrywanie przebiegu. Najczęstszymi problemami Audi w raportach Autocode są drobne wypadki i niezapłacone mandaty. Model 80 przez długi czas będzie doskonałym pierwszym samochodem dla młodszego pokolenia entuzjastów motoryzacji. A dla osób starszych, które nie chcą uzyskać pełnej nowoczesnej gamy komfortu, ten model jest idealny. Jest bezpretensjonalny w naprawach i był całkiem wygodny jak na swoje czasy. Jedyną rzeczą przy zakupie nie zapominaj, że samochód może mieć niezapłacone mandaty, ukryte wypadki lub nieprzyzwoicie wysoki przebieg. Chociaż, powtarzamy, takie samochody nie mają przebiegu, tylko stan.